Idziemy sprawdzić, czy coś się złapało. Na liczniku sto dwa. Tutaj nie ma nic, tutaj też nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Coś się jakoś kiepsko łapie teraz. Tutaj też nie ma nic. I tutaj też nie ma nic. Coś się kiepsko łapie teraz jakoś na tej jesień, na jesień. Coś biednie. No trudno. Może ich jest mniej, może trochę wyłapałem, dlatego tak się słabo łapie.